It won't be long. Take it back and let's go. I'm in my soul. Now we losing control. Now we in the air. If you want it, it's yours. Put your hands in the air. Take yourself to the floor. 'Cause no stress, I'm blessed. And I ain't done yet. Pull up and I'm about to impress. Don't worry about me. All fresh, no less. Now I know that I'm blessed. Got no time for. So don't worry about me. Yeah. Keep your eyes on, keep your eyes on the prize. Keep it bye bye, keep it bye bye. Keep your eye on the prize, eyes on the prize. Keep your
Przed nami mecz, który być może zapisze się na długo w pamięci. Wszyscy bowiem liczymy, że okaże się znakomitym widowiskiem. Witamy Państwa gorąco. A dzisiejszy mecz komentują mówiący te słowa Tomasz Smokowski oraz wspierający mnie siedzący obok Jacek Laskowski. Zespół United zagra z Terriers.
Miło jest porozmawiać przed meczem, podzielić się typami, ale teraz już dość gadania. Obejrzyjmy razem to świetnie zapowiadające się spotkanie.
Skuteczne wyjście do dośrodkowanej piłki. Z piłką teraz Gabriel Jesus. Dośrodkowanie w pole karne. Bramka! Mamy gola już na starcie. Dobra to prognoza na resztę meczu. Otworzył nam się wynik. Jest jeden zero. Spokój teraz w defensywie. Przejęta piłka. Mogą grać swoje. Uwolnił się spod krycia. Okazja! Akcja jeszcze się toczy. Aut bramkowy, a pachniało tu przez chwilę golem. Daniele Baselli. Alvaro Morata. No a teraz niepotrzebna strata piłki. Gabriel Jesus. Gabriel Jesus, czy będzie gol? Wow, to drugie jego trafienie dziś.